Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride.
O, o, o! Święty Mikołaj! O kurczę, chyba święty Mikołaj przyszedł.
Będę otwierać.
Czekaj, mamo, czekaj, majteczki.
Wszystko dla ciebie jest? <gasps> Nikusia? <laughs>
Otwieraj, Nika.
Otwieraj, dawaj.
Po kolei. Tylko żebyś się nie zwaliła.
Spoko, może jej pomogę, co?
Może on się pomylił, że tyle prezentów dla ciebie zostawił.
Co to jest? Zobacz tutaj na...
Zobacz sobie, zobacz jak to wygląda. Nikola, patrz.
Nikusia, tutaj zobacz, popatrz.
Oj, namiot!
Jezu, ile ty dostałaś prezentów od Mikołaja.
To są spodenki.
Spodenki.
Pokaż. Mamusia pogląda, jak ty. No oglądaj! Jezu, patrz jaki ładny.
<laughs> Mm.
O kurde, jakie świetne.
Mama,
Te, po, zobacz, Nikolcia.
Pokazuj Nikoli, a nie sama.
o, coś tam ma, coś fajnego, taką zabawkę, taką coś, takie coś, eee, taką
Boziu, to teraz masz sukienkę, wszystko masz.
Będziesz mogła fryzurę chyba jej robić, tak?
Co to jest fryzjer? To jest fryzjer, będziesz mogła jej robić fryzury, czesać. I co to?
Dalej szmatki.
Jezu, jeszcze fryzurę tego zrobić.
To jest super, zobacz.
Pokaż. Mm, o kurde.
A zobacz to.
A to to damy dla, tak, to jest dla Angeliki.
A to teraz my już dziś?
Tak, znaczy nie, to tylko dla was, tak.
No to co, ty nie zrozumiałeś?
A dla ciebie to już.
Nie. Prezenciki, dawaj, idziemy tam. A mój gdzieś zaginął, a ja tutaj go zostawiłam.
Teraz w takim razie.
Ten Mikołaj
Pokaż ją.
Nie, już widzę, że nie.
zwariował.
Nie wy.
Nie, chyba nie. A pokaż koszulkę.
Zaraz zobaczysz, przymierzysz. Co to jest, komin?
Tak?
Super.
Ładne?
A ty nie masz tak, co?
No właśnie nie. Co to jest?
Jest.
Do ust.
A to jest balsam.
No.
Będę tobie wyciągała.
Tak jak ja masz, identyczny.
Pokaż.
Świecę.
To Nikola, weź mam właśnie.
Świeczka. Poczekaj, Nikolcie, bo ja, ja oglądam.
<laughs> Bo ja...
<laughs> Trzymaj, Łukasz.
No to weź na stół, bo to nie będzie wygodnie.
Piękne.
W szlafroku już w kominie.
Co to takiego? Jakieś mydełka?
Nie. Zobacz, cicho.
A mam nie mówić?
Czekaj, to...
Mama!
Czekaj, mam się zobaczy.
Cio?
A, moje te. Do konturowania, tak?
Nie.
O kurde! Wszystkie moje kolory. A skąd wiedziałeś, że takich? E.
<laughs> Nie.
Jezu, skąd Mikołaj wiedział?
Róże.
O, kremik na zmarszczki.
Nie! Nawilżający.
Nie, żartuję.
Super.
Proszę, proszę, tylko.
Uwaga, wchodzę. Wchodzę! Czekaj. Zmie- zmieszczę się tutaj.
Tylko głowę.
Gdzie jesteśmy, Mysia?
W namiocie.
W namiocie. Jezu, ten namiot jest taki, że ja mogłabym tutaj jeszcze... Jeszcze jedna osoba by się tu zmieściła, co?
No.
<laughs> Będziesz tu dzisiaj spała? Trzy.
Oj,
O, cześć! Ale masz fajny domek, ja.
możecie już wyjść, plecak sobie.
A to co, będziesz dzisiaj tu spała?
Sama?
Nie.
Jesteśmy w Białej i dzisiaj mieliśmy prezenty dać sobie tak jak wszyscy pod choinką, e, znaleźć te prezenty, no ale jednak się okazało, że dzisiaj sobie daliśmy, tak?
Bo wymiękłaś.
Bo ja wymienię... A no tak, w sumie przeze mnie wszystko, bo ja chciałam sobie dać już z Luką, no i wyszło na to, że daliśmy sobie z Luki mamą też i Nikolce. Także em, pokażemy wam szybciutko, co dostaliśmy. Zacznę może, co dostałam od Lukusia. Znaczy, kurczę, że tak pokazujemy, to wtedy nie będę nagrywać w filmiku, co dostałam na święta.
No właśnie.
Chociaż nie, pokażę wam. Pokażę tak i tak część nie zobaczycie, wiesz, wszyscy nie oglądali vlogmasów. I tak nagram taki filmik, ale wam teraz pokażę. Tak, papi?
Si.
E, dostałam od Luki perfumy. Tak lubię. Mm, Lady Million. W takim kryształku. Piękne, prawda?
Piękne. Ładnie pachną, prawda?
Ładnie pachną, nie? <laughs> Naprawdę ładnie. I dostałam oprócz perfum koszulkę. Koszulkę, zobaczcie, jakie te naklejki są. Kiss my ass. Dostałam koszulkę.
Kiss.
Piękna. Kiss z Pelen Lala, a z tyłu jest my ass. Naprawdę jest śliczna. Jeszcze ładna jest, że jest ten takim serek.
Ale wiesz, że na kamerze widać, że serce jest różowe, znaczy usta?
Tak?
One są czerwone.
A to są czerwone, jest takie światło już ciemne. W każdym razie usta są czerwone. I słuchajcie, rozmiar Luka mi wziął X X S. To dlatego, że takie są za duże rozmiary, prawda? W pelenach.
No.
W każdym razie jest na mnie idealna. Kiss my ass. I jeszcze pokażę wam szybko, co dostałam od mojej teściowej. Dostałam piżamkę, tylko jutro musimy iść wymienić, bo jest e, za duża. Luka doradził mamie swojej, żeby wziął, wzięła rozmiar M. E, gdy ona...
Ciesz się, że nie X L.
Ale to znaczy, że myślisz o mnie, że jestem grubsza. Twoja mama chciała mi wziąć S, a ty, mój chłopak, powiedziałeś M?
Serio? Więc taką piżamkę śliczną dostałam z Kłapouchem i z Kubusiem.
Przyjaciele.
Przyjaciele, tak. I spodenki. Także to dostałam od Luki i od jego mamy. I teraz pokażę wam, co dostał Lukuś ode mnie.
To ty mów.
<laughs> Więc na sobie ma szlafrok z y, kolekcji Davida Beckhama. Co ty robisz? <laughs> Dostał również Tangle Teezera czarnego. Cieszysz się?
No tylko wszyscy mają czarne. U mnie w domu.
Ojej. To znaczy, że zły wybrałam?
Wolałbym różowy.
Dobrze. W każdym razie dostał szlafrok, szczotkę. Pokaż, co dalej. Zestaw z ziai Manuka. Nie myślcie sobie, że to dla kobiet. Mój Lukuś też to używa. <laughs>
Pedał.
Gejoza.
Geja, pi, pizduś.
Pizduś.
Na Titaniku płacze.
Czekaj już na te komentarze.
Wcale nieprzystojny.
Dobra, dawaj kolejny. Tutaj mamy z...
Ja mógł tylko coś skomentować, jeden komentarz?
No.
Że na ostatnim filmiku jestem chyba...
Tu patrz.
Na ostatnim filmiku jestem tylko na jednym ujęciu, jak kupiłem Subwaya i dostałem komentarz, że szpanuję i że myślę, że jestem przystojny. A było tylko, że Subwaya przyniosłem.
<laughs> A, bo to bo ja kupiłeś. No widzisz. I kolejny zestaw jest z Bielendy. Tutaj mamy żel do twarzy, taki do mycia i chyba później For Men, tym razem for men.
For men.
Luka dostał bardziej na ilość, a ja na jakość. <laughs> To znaczy, że...
Ja na jakość nie dostałem.
Nie, no dostałeś.
Nie, żartuję. Super.
Yy, tutaj są yy, dresiki z Zary, takie szare.
Dresiki, Zary. Na zmianę będę miał. Na trenerską.
Ostatnio miał dostać jeszcze do tej paczki czarne już, ale już mu dałam kilka dni wcześniej, tak żeby miał na, na poprawę humoru, o. Więc ma szare dresiki z Zary.
Na zmianie Zone Fitness, zapraszam. W takich będę was trenował.
Dobra, dawaj kolejne. <laughs> Dawaj kolejne.
Co to jest? Zapomniałem. A.
E, tutaj jeszcze mu ogarnęłam spodenki. To są takie spodenki do spania. W sumie, w sumie były na dziale.
David Beckham?
Właśnie jakimś kluczem Nie, bo ja
Mamy pokaż.
E, nie, to nie jest kotek David Beckham, to jest zwykły H and M.
A. To nie, to jednak mi się nie podoba.
<laughs> E, nie, no to są zwykłe spodenki takie do spania albo do, po domu.
Jakbyś zarobiła na to ciężką pracę, to byś wiedziała, co to znaczy.
I tutaj dawaj jeszcze. Dobra, i tutaj już chyba osta- ostatnia rzecz, kupiłam mu kalesony.
A to się wstydzę to pokazywać. Ale to jest David Beckham.
<laughs> Davida, z Davida Beckhama, szare. Pokażę tu górę.
Fajne.
Fajna jest ta guma, że jest taka biała i ma taki delikatny tylko napisany David.
Co tam, znowu prezenty przyszły?
Tak.
Tak? Co tu masz? Ja ci powiem, co to jest.
Nie mogę wyciągnąć.
To jest taka mata. Zobacz, pierdzioszku, pokaż to. Widzisz? Tylko musisz wodę wlać i tutaj możesz sobie rysować.
Gdzie wodę?
Ja właśnie tak wziąłem, wiesz.
Tutaj?
Łukaszek ci wleje, wlej wodę.
Ale wodę nie chcesz Pepsi?
Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride.